Wschowa to niewielkie miasto w województwie lubuskim. To tutaj jeszcze kilka lat temu funkcjonowały cukrownia, gorzelnia czy mleczarnia. Dziś budynki te zostały częściowo zagospodarowane, ale w dużym stopniu nadal niszczeją. W tym filmie postaram się zabrać Was na ostatnią wycieczkę po dawnej mleczarni.
Wchodzimy do dawnej szatni.
Niestety wszystko zalane. Podejrzewam, że mogłyby się tu znaleźć ciekawe rzeczy. Nic, idziemy na górę.
Hałda papierów, nie?
Dziekan. Ło, to chyba był pożar jakiś. Uniszczenie to na maksa.
Kolejne papiery. Wow. Tak odchodzącej farby jeszcze nie widziałem. No, ale są zalane, tak? Bo piwnica jest zalana ogólnie, nie? Tu się chyba ten... Tu była chyba ładownia. A może tu były te? Piece? Kotłownia? Nie. Nie, kotłownia była zupełnie innym budynkiem. Tam przejdziemy do kotłowni.
No jeszcze tu nie byłem, więc tu jeszcze wejdę. Tu są te schody. No i są zalane. Ale są zalane. Piwnica jest zalana. Też była produkcja. To nic.